Daj sobie dobry czas, dobre miejsce i powoli zamykaj oczy. Zrób absolutnie wszystko, żeby nikt ci teraz nie przeszkadzał i żebyś mógł połączyć się w pełni ze swoim ciałem. Zamknij oczy i skup się już tylko na swoim oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Poczuj teraz wstyd, ból, żal, gniew do twojego ciała, do siebie, do świata, cokolwiek. Wdech i wydech. Pozwól sobie poczuć, jak bardzo jesteś zły na swoje ciało i jak w środku aż go prawie nienawidzisz. Nie wywołuj tych emocji, jeśli ich nie masz, ale jeśli je masz, to pierwsze co, zaakceptuj je. Tak masz. Nie lubisz tego. A teraz ponownie skup się na swoim oddechu i w pełni z tej akceptacji daj sobie pozwolenie słowami w głowie. Pozwalam sobie to odpuścić. Puszczają napięcia z twojego ciała. Teraz.
Puszczają emocje. Puszcza emocja wstydu. Rozpuszczasz wstyd dotyczący ciebie i twojego ciała. Rozluźniasz się. Teraz. Rozluźniasz złość. Poczuj tą złość i bez względu na wszystko pozwól jej teraz odejść. Puść złość. Teraz. Poczuj, jakby ktoś przechodził obok ciebie i zabierał ci tę energię. Poczuj, jak puszczają napięcia z twojego ciała. Teraz. Wszystko wydarzy się tak, jak powinno, a ty naprawdę pozwalasz sobie na głębokie odprężenie. Teraz. Coraz głębiej oddychasz i świat jakby układa się inaczej. Poczuj, czy jeszcze gdzieś w jakimś miejscu w twoim ciele jest zastój energetyczny, czy jeszcze masz gdzieś napięcia. I rozluźnij, skup się teraz właśnie na tym miejscu. I poczuj, jak robi się tam wentyl, przez który ta trudna energia może się uwalniać. Uwalniasz napięcie z wybranego miejsca w ciele. Teraz.
Poczuj, jak jest ok. A teraz robimy ostatnią rundkę, gdzie rozluźnisz wszystko, gdzie pozwolisz temu ciału na prawdziwy odpoczynek. Cały czas się czymś męczysz, cały czas coś od niego chcesz i ciało nie ma już siły. Należy mu się relaks i odpoczynek. Wdech i wydech. Rozluźniasz. Rozluźniasz, rozluźniasz, rozluźniasz. Układasz swoje ciało w wygodnej dla niego pozycji i pozwalasz sobie zostać w rozluźnieniu tak długo, jak będzie to potrzebne, by twoje ciało mogło się naprawdę zregenerować. Napełnij się teraz pokorą i szacunkiem do swojego ciała. Podziękuj, przeproś, rozluźnij. Wdech i wydech. Pozostań w stanie rozluźnionego ciała tak długo, jak tylko możesz.